Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Alan Wake na ślepo. Skończyliśmy sobie ostatnio tutaj, musimy dostać się do domu Andersonów, znaleźć jakieś inne przejście i zaraz będziemy go szukać. Postaramy się w tym odcinku zakończyć cały ten wątek z odcinka Prawda, tak? Czyli zakończymy sobie już po prostu czwarty odcinek Alana Wake'a o nazwie Prawda. I zobaczymy, jak nam to pójdzie. Gdzie ja mam tutaj iść? To jest chyba zamknięte, tak?
The door was barred from the other side. I'd have to find another way.
Aha, spoko. Stąd przyszliśmy, rozumiem. Tam na górę jakoś... Nie, tu nie ma nic. E, tu są jakieś drzwi. Kopnij. No. Ha, halo, czy ktoś tu jest? Dobra, schody na górę. Tam na dole nic nie było, mam nadzieję. <clears throat> Okej. Okay. Dobra, tu mi się świecą naboje. Eee, kurde, pewnie mi coś tu zaraz wyskoczy. Miejmy nadzieję, że poradzimy sobie z tym. Czekajcie, jeszcze wyżej muszę się dostać, tak? Nie. Kuźwa. Tu są schody przecież. Ech. O fuck! Kurde, jakie bydle tu skoczyło. <laughs> Giń. Szmatławcy mnie nie strasz.
I'm good. Keep your eyes open, okay?
Termos. Termosik. Bardzo dobrze. No, wiedziałem, że to się stanie. Mam trochę zachrypnięty głos, musicie mi to wybaczyć, ponieważ trochę się przeziębiłem, więc... No niestety, jest jak jest. No dobra, e, więc lecimy wyżej. Czy tu też coś na mnie wyskoczy? Dobra, tu chyba nic nie ma. Boże, gdzie my wchodzimy w ogóle? Jeszcze wyżej? To jest jakaś drabina. No właś, właś. Mhm. Dobra, jest... Aha, jeszcze wyżej. Spoko, tu są schody. Tu mamy radyjko, tak? To sobie włączymy.
As you regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one.
Okej, mamy cel teraz otwórz Barry'emu drzwi z silosu.
Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their busy schedule to join me here in the studio.
Okej, czy musimy otworzyć... Co, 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 co?
Boys, how busy are you now?
Yy... Aha, dobra, baterie i tak dalej.
Deerfest is almost here, isn't it? I bet that keeps you in business.
Mamy właśnie tę mocniejszą latarkę, więc powinno nam iść yy, dużo łatwiej z pokonywaniem wrogów.
Pretty busy, yeah. Actually, Pat, we've been real busy with other stuff, uh, which concerns an ongoing investigation.
Z wypalaniem yy, z nich mroku.
We can't talk about that.
Dobra, idziemy na górę.
I wasn't gonna say anything. I, I was just saying we got, you know, other irons to fry.
Oho, zapis, coś tu się będzie dziać?
And how would you compare your workload to last year?
Czyżby? Tu mamy generator, tak?
Things have seemed relatively peaceful to me, but people do tend to get a little wild this time.
To uruchamiamy. Okej, i co to nam dało?
Oh, it's wild, Dad. It's pretty wild.
Tutaj nam dało światło, tak?
There's been all sorts of trouble this year.
Tu mamy baterię. Czy ja mogę je podnieść?
Right?
Mogę, okej.
Lightning,
Aha, i to jest taka winda.
a lot of people gone missing.
Zjedziemy na dół, dobrze.
I could see the building that had to be the Andersons' home on the other side of the field.
Czy to jest ta farma Andersonów?
It wasn't far now.
Tak, to jest pewnie tak, to jest ten dom.
I wasn't worried about trusting the ramblings of two burned-out geriatric vets.
No, no to już jesteśmy w sumie blisko, ale zapewne to nie będzie takie proste i coś tam się jeszcze po drodze wydarzy.
They had the goods.
Yy, dobra, kopnij. Dobra, tutaj mamy jakieś zapasy. Otwieraj. No właśnie, amunicja tu nie, nie byłoby tu amunicji bez przyczyny, więc pewnie będzie zaraz niezła jatka. Dobra, które mam drzwi otworzyć temu Barry'emu, to ja nie wiem. Hmm. Gdzie mam cel? Tam mi pokazuje. Więc może najpierw jeszcze się wrócę tu i obejrzę wszystko, ale nie. Tutaj nic nie ma, więc chyba muszę stąd wyjść. Kurczę. Ale na farmę bez niego nie... What the fuck?
Got to be kidding me.
Że co, kuźwa? Fuck you! Znów traktor jakiś, kuźwa. Dobra, won. Udało się? Udało się. Dobra, teraz widzę, że tutaj... No właśnie. Tam są... O! Tam są jakieś zapasy, widzę. Ej, czemu nie mogę... Aha, za daleko był. A to tylko on? Nie ma tu nikogo więcej? Giń. Dobra, chyba nie ma, bo muzyka... Nie ma już muzyki, więc to świadczy o tym, że już nie ma przeciwników. Dobra, mamy rację, jakieś baterie i amunicję do strzelby. Gdzie jest ten... Kurde, które ja muszę drzwi otworzyć, no? Nie pójdę na farmę, bo bez niego to nie ma sensu. Muszę z nim tam iść. Hmm. No, te drzwi są... Znaczy, Boże, drzwi. Ta bramka jest zamknięta. Chyba że tu są... Chyba że po tym mogę przeskoczyć jakoś, ale wątpię, nie. Ewentualnie jeszcze tu zobaczymy. Nie no, ten płotek tu jest... Nie przeskoczę tego. Um, chociaż, co tu mamy? Tu jest jakaś drabinka.
Wejdźmy na górę. I może ten, mm, za pomocą właśnie... Aha, i co, mogę zeskoczyć sobie teraz? A wejdę tu z powrotem jakby co? Chyba tak. Okej. Czy jesteśmy w dobrym miejscu, czy nie? Chyba tak, to są te y, drzwi. Tak.
Uh, Al?
Udało się. Co ja mam zrobić?
Is that you out there, buddy?
I had to find a key to get Barry out.
Strzelić w to?
Yeah, it's me.
What the fuck?
Hang on. I'm trying to find a key to get the door open.
Znajdź klucz. No fajnie, gdzie ja mam go znaleźć? Wiedziałem, że to nie będzie takie proste i łatwe, że sobie pobiegniemy do tego domu Andersonów i będzie koniec odcinka. Oczywiście tu musiało się coś stać.
Hey, what's the holdup? Come on, this place is all dusty. You know I got my allergies.
Dobra. Um, tu nie przejdę. Tu nic nie mogę zrobić. Czy tu mogę wejść?
Come on, Al, open the door already.
Nie.
Seriously, I don't like it in here.
Chyba pokazuje mi na mapie tutaj ten klucz, ale ja tego... Aha, dobra, spoko. Czyli... Aha, jest, dobra, podnosimy. E, myślałem, że to będzie trochę bardziej wymagające. Ale mamy, więc możemy wrócić. Tylko pewnie teraz coś wyskoczy, czy nie?
Holy crap. I think I lost some body weight with that one.
Nie, nie wyskoczyło nic, o dziwo. No dobra, no to otwieramy. I chodź tem ze mną. Będzie mi teraz raźniej.
Hey, let's go, man.
No to teraz na pewno coś nam wyskoczy, jak nic. Na prostej drodze do domu Andersonów. Dobra, to otworzysz mi to?
I think we're gonna have to work together to open this gate, Al.
Aha, pchnij, dobra.
Looks pretty heavy.
No, chodź, chodź, nie ociągamy się.
Hey, I think that's the farm on the other side of the field. We're almost there. This farm is a crazy place for crazy people.
We should feel right at home then.
Jest tu zdecydowanie za cicho. I co, to też pchamy? Tak.
Come on, one more gate. Let's do this thing.
Okej. I co my tutaj znajdziemy w środku? Co, co tu jest? Okej. Hmm, Boże, po prostu te klimaty naprawdę, yy, naprawdę mi się podobają. Klimat gry jest świetny. No dobra, to wchodzimy do środka, bo tu widzę, że na zewnątrz nic nie ma. Jakieś tarcze dziwne. No, dobra, otwarte drzwi były.
The lights are out. Guess we better check the fuse box.
Yy, światła zgasły, okej. O, widzę, że tutaj też taka prowizoryczna scena do grania. Pewnie tutaj sobie mm, urządzali próby <laughs> przed występami. Okej. No i gdzie mam znaleźć tą skrzynkę z bezpiecznikami? Tu mamy termosik, oczywiście podnosimy.
Tu nie ma. Mm, jeszcze tu były jakieś drzwi. Mam nadzieję, że w tym domu nikogo nie ma i nic mi tu nie wyskoczy. Bo zacznę wrzeszczeć. <laughs> Dobra, więc chyba na górę jedyne miejsce, w którym nie byliśmy jeszcze, chyba że tu. O, tu też jest termosik. Dobrze, że tu weszliśmy, bo byśmy go ominęli. Dobra, więc wbijamy na górę.
You know, this place looks kind of lived in. I thought the Andersons were in the booby hatch.
Aha, dobra, te drzwi są zamknięte. Tam jest kartka.
Yeah, I don't think they keep too close an eye on them at the clinic.
Więc zapewne jesteśmy na dobrym tropie.
They seem to slip away a lot so they can get wasted.
Tu nic nie ma.
No kidding.
Dobra, podnosimy kartkę.
Those guys sound awesome.
I przeczytamy sobie od razu Tajemnica zaginionych dni.
Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self.
Okej. No wyjdź, wyjdź. To też zamknięte.
Come on, Al, let's get the lights on, huh?
To to będzie zapewne otwarte i tu będą... Tu będzie skrzynka. Jest. Okej. No to uruchamiamy. I nastała światłość, tak? Napraw płytę. Hmm.
Can you hear that, Al? Music?
No słyszę, słyszę.
Of course, we need to find where it's coming from.
Ale skąd ona dochodzi?
That's the message the Andersons talked about. That's the whole reason we're here.
No dobra, ale no super. Tylko ja nie wiem, skąd ona dochodzi.
Lady of the Light?
Jest chyba na dole.
That's gotta be what's-her-face, the crazy lamp lady from the town.
Tak, tak mi pokazuje znacznik na minimapie. Znaczy na tej, dobra, na tym kompasie można to tak
Cynthia Weaver.
Right.
nazwać.
Must be.
No gdzieś tu. A, tutaj, okej. Odtwórz płytę.
Okay.
We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light.
Hey, Al. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk.
Come on, Barry, this is... Yeah, what the hell?
Al, I'm sorry about it. No, seriously, because I, I know we don't get along, but we're gonna find her, right? And even though <laughs> you're a crazy bastard, I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother.
I'm a writer, goddammit.
Correct.
If I just wanted to, I could write ten books a year. And, and they'd be the best books that year.
No, you couldn't.
That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer.
What?
What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. <laughs> I'm gonna get the recipe off those coots and be a, a, a booze millionaire.
I just miss her, Barry. I just want her here with me.
I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay.
Tak, a więc upiliśmy się wspólnie z Barrym. Pewnie się coś tu zacznie dziać zaraz. Mhm. What the fuck? Znów jesteśmy na tej wysepce. To się zapewne śni Alanowi tym razem. Ale może dostań się do chaty. To jest ta chwila chyba, kiedy Alice tam... No właśnie. Tak, może dowiemy się teraz czegoś.
Alice, I'm coming!
Jak to wszystko y, tak naprawdę tutaj się potoczyło.
It's all right! I'm coming! It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that.
Odkryj, co się wydarzyło, no właśnie.
It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine.
Dlaczego ja widzę jakieś... Ej no, ja widzę jego oczami.
I was there, an out-of-body observer.
Nie przyzwyczaiłem się do takiej kamery, wam powiem.
This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared.
Okej, no to włazimy szybciutko do domu.
I had a chance to find out what had happened. I remembered being surprised to see the cabin dark.
I zobaczymy, co się tak naprawdę... Aha, bo... No dobra,
Alice would have never turned the
Alice?
ogarniam.
lights off.
Alice!
My jesteśmy po prostu jakby... Mm, po prostu widzimy oczami jakiejś na przykład trzeciej osoby.
I remembered thinking I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness.
Możemy wszystko sobie zobaczyć. Naprawdę jak się wydarzyło, nie jesteśmy oczami Alana. Właśnie Alan tam skoczył za Alice.
Diving after her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crash car and finding the first pages of the manuscript.
Mhm. To możemy zobaczyć, co się tak... Oho.
I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned.
Smutne.
Alice!
Jagger had Alice, and so she had me.
Alice! Alice!
I'd been easy prey.
Look at the cabin. Is there someone in the window?
What the fuck?
Alice?
Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside.
Mhm, czyli manipulowała nami, żebyśmy z powrotem przyszli do domku.
The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet.
<sighs> Tak, tak, no właśnie, byliśmy lalką w jej rękach. Dobra, czyli gdzie my mamy iść? Na górę zapewne.
She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study.
No właśnie, w gabinecie, tutaj.
Yes, that's where she is. You can apologize.
Ale tu nikogo nie ma.
You'll laugh at the whole thing together and put it behind you.
What the fuck? Ty suko.
She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. She drowned.
Od początku ona za tym wszystkim stała. Od samego początku, jak wręczyła nam klucze w, no, w tym barze.
It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you write. You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. You can write her back. The story will come true, and all will be well again.
She had Alice, and the manuscript was the ransom for her.
Co, usiądzie i zacznie pisać? No nie gadajcie.
Yes, I'll write.
Tak, zmusi go do pisania.
I'll fix it. I'll bring her back.
Co za sucz. O kuźwa.
No, I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobweb she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish. To interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story, and his light had been enough to set me free.
It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. It will know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my Barbara a long time ago. She looks so old.
I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious and fading fast. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night.
Mm, a więc tak to się stało, że wtedy obudziliśmy się w samochodzie.
I wrote it. It's my fault.
That's right, James Joyce. It's your fault and you're gonna pay for it.
O kuźwa. Policja na tam... W... O kuźwa. O, no nic, ale przynajmniej coś się zaczęło wyjaśniać w końcu. Coś, czegoś się dowiedzieliśmy, bo tak naprawdę do tej pory y, te pytania, coraz więcej mieliśmy pytań niż odpowiedzi, a w tym odcinku, w zakończeniu tego odcinka w końcu, w końcu czegoś się dowiedzieliśmy, coś odkryliśmy. A więc tak, to jest koniec czwartego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. I widzimy się w kolejnym odcinku z Alana Wake'a. Do zobaczenia, cześć.